Cześć, z tej strony TraPL, a dzisiaj kolejny odcinek serii TraPL News, w której przedstawiam wam najnowsze newsy, informacje i ciekawostki ze świata rapu z ostatnich dni. Swoją drogą to tak ostatnio się zastanawiam, w jaki sposób mógłbym jeszcze polepszyć to nasze TraPL News, żeby jeszcze przyjemniej wam się je oglądało. Więc wasze sugestie piszcie tutaj pod tym filmem jak coś, jeżeli jakieś macie oczywiście, może czegoś wam brakuje, może o czymś niepotrzebnie mówię, a może chcecie coś całkiem nowego. Tak, tego się chcę dzisiaj od was dowiedzieć, a wy natomiast dowiecie się ode mnie trochę więcej na temat takich ostatnich wydarzeń jak ojciec Exa żąda najgorszego dla oprawców jego syna. Famous Dex zabarykadował się w swoim domu przed swoją ex, aż musiały interweniować służby specjalne. Lil Uzi Vert ma złamane serce przez Rihannę. Tragiczna historia rodzeństwa DaBaby'ego i dwadzieścia jeden Savage'a. Porozmawiamy sobie następnie o ciekawych ostatnich historiach, na przykład Skima z K D Slump Goda, Lil Pumpa, N L E Chopy, Rich the Kida oraz oczywiście nie zabraknie też pana Mario Juda. Aż wreszcie dojdziemy sobie do ostatniej wielkiej dramy pomiędzy raperem, czyli Lil Yachtym, a tiktokerem, czyli Bryce'em Hallem o piękną Addison Rae. Dramy, w której nikt nie tępił swoich noży. Nie wiem, czy tak się mówi, ale po prostu było grubo. A ja dalej nie przedłużam i zapraszam już was do oglądania.
Łapię większy chill niż cały chill wakon siedem A. Ostatnia potargana bleta, ziomy jacket full metal. Wpada wam kometa, władza pyta, co mam w skietach. Dawaj zrób mi pull up, dead inside będą ci śpiewać. Dawaj zrób mi rana, pokaż jak umiesz spierdalać.
Miksuję wszystko ze wszystkim.
Polecam wam sprawdzić naszą dzisiejszą piosenkę dnia z linku, który umieszczam w opisie bądź przy pięknym komentarzu, więc tam zaglądajcie, jak coś. Dobra, a my możemy już chyba zacząć część główną naszego dzisiejszego odcinka, więc lecimy może po kolei z tematami, według omawianej kolejności na początku. W takim razie pierwsza jest kwestia XXXTentaciona, no bo jak wiadomo, chociaż ten tragiczny zamach, przez który raper odszedł z naszego świata, wydarzył się już ponad no dwa lata temu, to jednak prawnie kwestia tych czterech jego oprawców cały czas się jeszcze nie rozwikłała. Ciągle włóczą się oni po sądach, no i właśnie dlatego ojciec Exa napisał ostatnio oświadczenie na swoim Instagramie, w którym domagał się dla nich najgorszego, szczególnie dla Michaela Boatwrighta, który pociągał za spust w omawianym napadzie. Dokładniej ojciec napisał: wy wszyscy zabiliście tego młodego człowieka, tego ojca, syna, brata, bez żadnego powodu. I mówię to bez żadnej złośliwości w sercu. Nie chcę życia, w którym te osoby zamieszane w to zabójstwo, które mają na rękach zimną krew mojego syna, będą zwolnione warunkowo. Domagam się kary śmierci dla osoby, która pociągała za spust. No i jak mam to teraz komentować? Może tak, plus jeden. Swoją drogą to właśnie ciekawe, jak w końcu potoczy się sprawa tych czterech panów, jaka kara ich spotka. Pewnie już jakoś za niedługo będziemy to wiedzieć. No ale cóż, lecimy dalej. Dalej do pana Famousa Dexa, o którym już dosyć dawno sobie nie rozmawialiśmy. Ale tak się składa, że ostatnio rapera odwiedziła jego ex. I te odwiedziny skończyły się na tym, że musiały interweniować służby specjalne. No jaja, mówię wam. Ale omówmy sobie to może po kolei.
Tak więc Famous Dex w zeszły poniedziałek widział się ze swoją byłą dziewczyną w swojej posiadłości. Jednak niestety, coś gadka pomiędzy tą dwójką wyraźnie nie chciała się kleić. Co ja gadam, przecież oni się tam pożarli, o mało się nie pozabijali. Wiecie, to była już jedna z tych mega ostrych dram w toksycznej relacji, w którą wchodzą nawet rękoczyny. I skończyło się na tym, że raper zamknął się przed nią, czy też nawet zabarykadował się przed nią w swoim domu. Co więcej, mając przy sobie naładowaną broń, to akurat wywnioskowaliśmy z nagrania, które raper udostępnił w ten dzień do sieci, no i dziewczyna dlatego wezwała odpowiednie służby. Nie wiem, co tam im nagadała, ale zaraz pojawili się oni na miejscu, zidentyfikowali też niedługo później poważne rany na ciele dziewczyny, które najprawdopodobniej wyrządził jej Dex i następnie dostali się do domu rapera, ale Dexa już wtedy w nim nie było. I na razie pozostaje on jedynie podejrzanym w tej sprawie, w sprawie przemocy domowej, a co się finalnie okaże, jeszcze zobaczymy. Ale jak sami widzicie, no ta cała historia do normalnych nie należy. I wygląda na to, że Dex dalej nie potrafi poradzić sobie ze swoim głębokim uzależnieniem od używek. No bo na przykład tydzień wcześniej raper udostępnił do internetu inne nagranie ze swojego rzekomego świetnego freestylu. Jednak fani odebrali to wideo w raczej inny sposób niż Dex się spodziewał, bo zwrócili oni uwagę na to, jak tragicznie raper na nim wygląda, na to, co wygaduje, bo wyraźnie był wtedy pod wpływem czegoś mocnego. Zresztą publicznie na ten temat zdecydował się chwilę później wypowiedzieć N L E Choppa za pomocą takiego wpisu, w którym stwierdził, że przyjaciele i label Dexa powinni raperowi teraz pomóc, a nie napędzać go w jego uzależnieniu. Dex początkowo co prawda odebrał ten wpis jako atak w jego stronę, jednak chwilę później zrozumiał przekaz, że Choppa chciał tutaj tylko dobrze i podziękował mu za jego troskę. I powiem wam tak na koniec, jeżeli Dex rzeczywiście kiedyś odstawi swoje używki na amen, to będzie to naprawdę wielkie święto. Jednak szczerze mówiąc, już nawet w to nie wierzę, by było to możliwe. I oby za jakiś czas nie skończyło się to wszystko najgorszym. Tak jak najgorszym możliwym scenariuszem zakończyła się ostatnia miłość Lil Uziego Verta. No bo nie wiem, czy śledzicie jego poczynania w social mediach, ale no ostatnio raper wyraźnie mocno się sadził na piękną Rihannę. No bo na przykład przez długi czas to Riri była jedyną osobą, którą followował na Instagramie. A jak wiemy, Uzi naprawdę rzadko kogo w ogóle obserwuje, chyba że jest w kogoś naprawdę wpatrzony, tak jak to kiedyś było z Marilynem Mansonem. No a teraz, jak widzicie, padła kolej na barbadoską wokalistkę. Można powiedzieć, że Rihanna była crushem rapera. Dwójka zresztą widywana była już razem na live'ach, w których wspólnie bujali się do tracków Uziego. Jednak no właśnie, wygląda na to, że z miłosnych planów Uziego zostały jedynie nici. Być może niestety raper został sfriendzonowany, ponieważ no pewnie już to gdzieś słyszeliście ostatnio, że Rihanna ma nowego chłopaka. Tak naprawdę nowego starego chłopaka, bo jest nim oczywiście A$AP Rocky, z którym dziewczyna kręciła już no ho, ho temu. Ja jeszcze wtedy byłem na przykład w pierwszej klasie liceum, z tego co kojarzę. No i para ostatnimi czasy znów często widywana była razem. Wystąpili oni nawet już jakiś czas temu w sumie we wspólnym programie na kanale G Q. No po prostu oficjalnie się związali. I teraz wygląda na to, że Lil Uzi Vert z tego powodu złapał lekką załamkę. No bo nie dość, że od razu odobserwował Rihannę, co można było przewidzieć, to jeszcze zdecydował się nawet udostępnić ich wspólne zdjęcie na swojej relacji, podpisując je, to nie może być prawda.
Don't ever fall in love. It's fake.
Tak więc jak widzicie, wygląda to na złamane serce. Tak jak i złamane serce ma ostatnio DaBaby. No w sumie to już nie ostatnio, już jakiś czas temu ta sytuacja się wydarzyła, ale nie miałem wam okazji jeszcze o tym opowiadać, a jest to sprawa naprawdę bardzo ważna. No bo niestety, trzydziestoczteroletni Glenn Johnson, starszy brat DaBaby'ego, odebrał sobie życie kilka tygodni temu, strzelając sobie w głowę. Raper dlatego najpierw zapostował taki wpis na swoim Twitterze: Żyj wiecznie mój bracie, z dołączonym czarnym sercem, a niedługo później udostępnił tekst ze swojego hitu pod tytułem Intro, który wyjawiał nam już wcześniej prawdę na temat problemów jego brata, ponieważ Baby w nim nawinął takie wersy jak: Mój brat myśli, że go nie kochamy i zostawiamy go samego z problemami, jakbyśmy nie byli jego rodziną, tak jakbym nie oddał tego wszystkiego, co mam, by tylko móc cię zobaczyć, bracie. Więc jak widzimy, najwyraźniej brat rapera chorował na bardzo dużą depresję. Wyraźnie też sobie z tym nie mógł poradzić od dłuższego czasu, nie mógł dogadać się też z resztą rodziny i skończyło się to wszystko tragicznie. DaBaby też niedługo później wydał niespodziewaną epkę złożoną z kilku tracków ku czci właśnie swojego brata, co było szczerze mówiąc pięknym gestem z jego strony, bo pokazał nam tym samym, że pod tą maską strasznego skurczybyka, co by nie mówić. Jak oglądaliście jakieś materiały o nim na tym kanale, to wiecie, o co chodzi. Kryje się jednak facet z dużymi uczuciami. No cóż, ale niestety podobna historia czekała również i na rodzeństwo dwadzieścia jeden Savage'a. Dokładniej tym razem na jego dwudziestosiedmioletniego brytyjskiego brata Terrella Davisa, który dzielił tego samego ojca z raperem, ponieważ jak się dowiedzieliśmy, niedawno mężczyzna szedł do sklepu zrobić zakupy dla swojej babci. Jednak niestety po drodze wpadł na jakiegoś swojego w cudzysłowie starego kumpla. W rozmowie panowie wdali się w sprzeczkę i następnie napastnik zaatakował nożem brata rapera, co skończyło się oczywiście tragedią. dwadzieścia jeden Savage zresztą podobnie nie ukrywał olbrzymiego smutku z tego powodu na social mediach, bo co prawda, choć panowie byli cały czas w stałym kontakcie, to wygląda na to, że ostatnia ich rozmowa przez telefon no trochę źle przebiegła, bo Savage napisał w taki sposób: Nie mogę w to uwierzyć, że ktoś cię zabił, bracie. Wiem, że wyładowałem na tobie swój gniew. Chciałbym móc cofnąć to gówno. Oraz dodatkowo zamieścił ich wspólne zdjęcie z młodości, więc na pewno kolejna mega przykra i tragiczna historia. Mało brakowało, a podobnie skończyłaby się historia z Kimaska the Slump Goda. No dobra, teraz trochę przesadziłem, ale na instagramowym profilu rapera kilka dni temu zaczęło się pojawiać pełno filmików z jego zakrwawioną ręką. Raper, jak opowiadał, przeciął się czymś do samej kości. Omawianych nagrań niestety nie mogę wam tutaj pokazać, YouTube jest jaki jest, ale najważniejsze w tym wszystkim jest to, że zabieg w szpitalu przeszedł szybko i sprawnie i co najważniejsze skutecznie, i raper pewnie obecnie dochodzi już do pełni zdrowia. Dobra, to w sumie w takim razie lecimy sobie teraz z serią krótszych, aczkolwiek nie mniej ciekawych wiadomości. No i niestety, jeden z większych trapowych kanałów został dokładnie przedwczoraj oficjalnie zamknięty. I chodzi mi tutaj o kanał Buffett Boys, na którym słuchać mogliśmy chociażby większość tracków Pui czy Fatnika. Mogliśmy też oglądać legendarny teledysk do The Race od Takeya. No i właśnie, Mogliśmy, bo kanał ten został zamknięty przez naruszenie wytycznych YouTube'a. Dokładniej tam wytycznych odnośnie seksualności slash nagości i niestety póki co zostały nam tylko jakieś lewe reuploady pojedynczych nutek na randomowych kanałach. Ale miejmy nadzieję, że na tym historia tego kanału się nie zakończy i za niedługo wróci on do żywych. No ale właśnie, skoro mowa już o YouTubie, to jeżeli cały czas przyjemnie ogląda ci się ten odcinek, to przypominam o subskrybowaniu mojego kanału, bo dużo osób cały czas jeszcze ogląda moje materiały z czerwonym przyciskiem subskrypcji na dole, co jest trochę dziwne, bo lada moment już trzysta tysięcy subskrypcji wspólnie tutaj wbijamy, więc musimy teraz połączyć siły i to zrobić. Weź tam stary coś zadziałaj, a ja już lecę dalej. Dalej do naszego Mario Judasza, przepraszam, Mario Juda, o którym ostatnio nagrywałem dla was osobny film. No i teraz kontynuacja, ponieważ niestety ostrzeżenia rapera wobec Playboya Cartiego nie przyniosły skutku i Mario opublikował pierwszy track z jego rzekomej przyszłej płyty Whole Lotta Red, tworzonej w stylu Playboya Cartiego, który nosi nazwę, o właśnie taką, i w sumie jest on naprawdę dobry. Może nie jest to jakieś dzieło sztuki, ale biorąc pod uwagę tempo, w jakim Mario zrobił ten utwór, pokazując przy tym Playboyowi, że jak się chce, to można, to jest to naprawdę coś imponującego. Chapeau bas dla tego pana. Gość wyraźnie ostatnimi czasy tylko plusuje na scenie muzycznej i jego przyszłość póki co widziana jest nadal w jasnych kolorach. Natomiast podobnym oszustem, jak i Playboi Carti, w sumie to nawet kilka razy większym, okazał się być Lil Pump. No bo na pewno pamiętacie jeden z ostatnich filmów, w którym opowiadałem wam o wyborach prezydenckich w Stanach Zjednoczonych i o tym, jaką kampanię raper tam przeprowadził Donaldowi Trumpowi. Tak więc, jak się niedawno dowiedzieliśmy, Lil Pump pomimo takich wystąpień, takich starań, tylu oświadczeń na swoich social mediach, że popiera Donalda Trumpa, finalnie nawet na niego nie zagłosował. No więc sam powiedzieć, po kim jak po kim, ale po nim można się było tego spodziewać. Raper po prostu nie zagłosował na nikogo, tak tu uprzedzę wasze pytania. Pewnie mu się po prostu nie chciało iść na te wybory. No a Rich the Kid kilka dni temu został wyrzucony z samolotu pierwszej klasy, ponieważ podobno okropnie waliło od niego zieloną używką, przez co raper okropnie się oburzył, zaczął nawet udostępniać live'a na Instagramie, w którym mówił o obsłudze lotniska. Wiecie, kim ja jestem? Zadzwońcie do waszych dzieci, to wam powiedzą. No ogólnie sytuacja dosyć śmieszna. A skoro ostatnio omawialiśmy sobie temat pewnej tiktokerki przy okazji Rich the Kida, to teraz gładko przejdziemy do kolejnej podobnej sytuacji, ale tym razem rozchodzić się będzie o numer dwa światowego TikToka, przynajmniej pod względem obserwujących, czyli o panią Addison Rae, której no czego jak czego, ale urody na pewno nie można odmówić. I nie da się też tego ukryć, że była ona ostatnimi czasy crushem wielu amerykańskich celebrytów, w tym też raperów. Dziewczyna także często przewijała się w ostatnich rapowych produkcjach, no bo chociażby The Kid Laroi jakieś pół roku temu nagrał o niej całą piosenkę. Pojawiała się ona na różnych teledyskach, chociażby u Lil Mosey'a. No jest tego jeszcze o wiele więcej, ale nieważne, bo ważny jest tekst, który nawinął o niej Lil Yachty na najnowszej płycie D J Skima, tracku pod tytułem E E R. No ten tutaj. Dokładnie Yachty nawinął w nim. Chcę, żeby Addison Rae została moim lekarzem i zbadała mojego <clears throat> ubiorę ją w suknię i szalik jak pilota. Więc jak sami widzicie, są to dosyć mocne wersy o podtekście erotycznym i pewnie wszystko by było ok, Raperzy często takie wzmianki w swoich trackach zamieszczają, gdyby nie fakt, że Addison od paru miesięcy oficjalnie jest w związku z innym sławnym tiktokerem Bryce'em Hallem. I właśnie ten facet zapostował ostatnio, no dobra, ten chłopak zapostował ostatnio na Twitterze: dzień dobry, co powinienem dzisiaj posłuchać? I wtedy Lil Yachty odpowiedział mu na tego tweeta w taki sposób, udostępniając screena z tego tracku z drugą minutą i trzynastą sekundą. I dopisał tego, dokładnie w tym miejscu. Oczywiście dokładnie tam był ten jego wers, więc TikToker nie mógł tego tak zostawić. Szybko odpowiedział mu swoim wspólnym zdjęciem z Addison, a Yachty wtedy zripostował: lol, gościu, nie chcę twojej dziewczyny. Na tym poście też nie przestał, bo chwilę później wrzucił nagranie z samochodu, w którym w prześmiewczy sposób opowiadał, że nie chce mieć żadnej TikTokowej kłótni z TikTokowymi gangsterami. Ogólnie chciał tu chyba pokazać mocny disrespect w stronę gwiazd TikToka. No a Bryce Hall natomiast chwilę później udostępnił swoje rozmowy z D J-em Skim, w których producent proponuje mu zagranie w teledysku do właśnie tej piosenki razem z Addison Rae, zaczepiając przy okazji Lil Yachty'ego. Raper oczywiście zaraz mu odpowiedział: słuchaj dzieciaku, nie zrobiłbym z tobą teledysku, nawet gdyby od tego zależało moje życie. To nie jest moja piosenka. Ten wers napisałem cztery miesiące temu. Uspokój się, to nie jest aż takie głębokie. Idź lepiej zrób sobie jakąś fotkę bez koszulki. I choć po tym poście wydawało się, że temat na chwilę zniknął, to jednak niedługo później panowie spotkali się na rozmowie face to face. No dobra, może nie do końca face to face, bo odbywała się ona w jakimś programie, jak widzicie, i przez dziesięć następnych minut raper z chłopaczyną rozmawiali, czy też nawet się kłócili. Szczerze mówiąc, bardzo ciekawie się oglądało tą wymianę zdań. Muszę też przyznać, że Bryce Hall był niezwykle arogancki podczas całej rozmowy. Wiecie, było to coś w stylu Kacpra Błońskiego na Fame M M A. Ciągle tylko mówił, że Yachty już nie istnieje, że ostatni raz jego piosenkę słyszał w dwa tysiące piętnastym roku i powinien mu dziękować, bo dzięki niemu pierwszy raz jego temat trenduje na Twitterze od dłuższego czasu. I z tego co czytałem komentarze opinii publicznej, to jego postawa raczej mocno wkurzyła widownię, że jak taki ktoś może sobie pozwalać na takie słowa do twórcy, który ma na koncie kilkadziesiąt platyn, do którego piosenek przecież sam ciągle tańczy na tej swojej aplikacji. Yachty natomiast odpowiadał bardziej politycznie, może też nie do końca skutecznie bronił swojej osoby, ale powiedział, że rozumie jego oburzenie. Zwrotka była nagrywana cztery miesiące temu i żeby się już tak nie napinał. Na zaczepki odnośnie zasięgów odpowiadał w taki sposób, ile kasy już to ze swojej muzyki nie zarobił, czym oczywiście TikToker równać się nie może. No i oczywiście summa summarum wojna się na tym nie zakończyła. Padł nawet temat walki bokserskiej pomiędzy nimi i oboje przyznali, że jeżeli stawka by była odpowiednia, to są w stanie zmierzyć się w ringu bokserskim. No cóż, na pewno brzmi to ciekawie. Chętnie pooglądałbym tę dwójkę w ringu. Oczywiście trzymałbym kciuki za Yachty'ego, ale kurczę, Jezus, już długi ten odcinek wyszedł, a jeszcze trochę tematów chciałem dzisiaj omówić. No nic, zostawimy to na kiedy indziej. Ale jeżeli zostałeś tu ze mną aż do tego momentu i jeżeli przyjemnie oglądało ci się ten odcinek, to zasubskrybuj ten kanał, najlepiej z dzwoneczkiem, by kolejnych przyszłych materiałów nie przegapić. No i kurde, dobijmy już może te trzysta tysięcy, co? Byłoby naprawdę super. Zostawcie również łapkę w górę, wbijajcie na traperów i na mojego Instagrama trapl news, a tymczasem ja się już z wami żegnam, trzymajcie się, cześć!